Łukasz, jakiś rozdział w istocie zamyka się definitywnie, tak?
Definitywnie z dniem trzydziestego czerwca kończy mi się kontrakt w naszym klubie. Po około dwudziestu latach od, od najmłodszych zespołów, czy od żaków, młodzików, trampkarzy, juniorów, poprzez seniorów na dużym boisku, po zespoły młodzieżowe w futsalu, po, po futsal Ekstraklasę, w międzyczasie no, po powołania do młodzieżowej kadry Polski, do, do seniorskiej. No tak, kończy się, no ale wydaje mi się, że taka jest jakby kolej rzeczy. Gdzieś moja pozycja też zmieniała się, była duża amplituda tej, tej pozycji, góra, dół, góra, dół, przez wzloty i upadki. No finalnie klub zakomunikował mi, że kontrakt nie zostanie przedłużony.
Jest to równoznaczne z całkowitym rozbratem z futsalem?
No różne warianty chodzą mi po głowie. Też jest jakiś pomysł, żeby, żeby gdzieś może spróbować trochę sił na dużym boisku. Naprawdę praktycznie codziennie, jak, jak o tym rozmyślam wieczorami, to, to codziennie mógłbym mieć inną odpowiedź na to pytanie. Na chwilę obecną sam nie wiem, jak, jak ta moja przygoda się potoczy dalej. Gdzieś też troszeczkę mm, poukładałem sobie życie w Bielsku-Białej, bardziej w kontekście zawodowym, więc ciężko też jest mi z, z logistycznie z, z dojazdami do innych miast w Polsce, bo, bo też nie wyobrażam sobie, żebym się miał przeprowadzić w chwili obecnej gdzieś do, do jakiegoś innego miasta. Takie, takie oferty były, ale zostały od razu odrzucone, więc skupiam się tylko tutaj na najbliższej odległości Bielska Białej i, i ewentualnie, ewentualnie na dużym boisku.
Ale jazda rowerem na Saharę ci nie chodzi po głowie.
Oj nie, znam tylko jednego takiego szaleńca, bo duży szacunek dla, dla Damiana, że, że pokonał tą trasę. Eee, czyli pokazuje, że nie ma rzeczy niemożliwych, tak? Czyli można, można z powrotem wrócić na ten, na ten piłkarski szczyt, gdzie, gdzie przez kilka lat y, byłem. Teraz, teraz będę, będę walczył może o inne cele, o inne, inne marzenia, ale też y, potrzebuję w swoim życiu jakiegoś takiego innego bodźca. To też na pewno jest, jest wniosek z moich, z moich rozmyśleń, że y, może nawet zejdę poziom niżej, do dużo słabszego zespołu, ale założę sobie takie nowe życiowe cele, y, które na pewno dadzą mi dużo radości, bo y, gdzieś ten powrót teraz y, z Chorzowa był, był trudny do, do Bielska. Jakby wiadomo, z jakiej sytuacji y, tutaj się znalazłem, ale y, też liczyłem, że, że dostanę troszkę więcej minut. Tak się nie stało, więc gdzieś też ta, ta pasja i ta, ta werwa we mnie troszeczkę jakby y, się gasiła. Więc może, może to jest moment, żeby, żeby zrobić krok jeden w tył, żeby, żeby później z nowym zespołem czy, czy z nowymi ambicjami, marzeniami zrobić dwa do przodu.